Dzisiaj wam pokażę, jak zrobić wyrzutnię na przykład siebie jeden na jeden do góry. Potrzebujemy tylko T N T, ten wodnik, dźwignię, wiadro wody i red, proszek redstone'owy. Rob-, robimy tak. Budujemy dookoła. Czekajcie. Budujemy. Do tego dajemy jedno T N T. Tak. Tak. Daję to. Tutaj tę trawę albo jakiś blok. Tutaj redstone. Czekajcie, ja jestem tu dźwignię. Tu wylewamy wodę i proszę, naciskamy to wam T N T i już. Jak widzicie, to wszystko. Nara.